Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ToNieTak. Ja mam na imię Dorota.
Ja jestem Adrian.
Jak wynika ze statystyk Urzędu Skarbowego, wielu Polaków ma anonimowe hobby. Lubi donosić, na przykład na sąsiadów. Dzisiaj powiemy o tym, jaką mamy od niedawna nową możliwość na donoszenie. Zapraszamy.
W związku z tym, że od niedawna mamy taką możliwość w naszym mieście badania kominów przez drony, w zasadzie to Urząd Miasta wynajął firmę, która ma za zadanie prowadzić kontrolę poziomu dymu w kominach. No to mamy taką nową troszeczkę okazję do tego, żeby czasami donieść na naszego sąsiada, bo zdarza się, że po prostu pali na przykład śmieci.
Można powiedzieć, że tak naprawdę mamy możliwość pomagać, dlatego że te kontrole są odgórne, no a my ze swej strony widząc, że sąsiad, czy gdzieś nawet jak jedziemy po drodze, że ktoś pali śmieciami, a można to rozpoznać po dymie, jaki wylatuje z komina, mamy okazję to zgłosić. My się przyznajemy bez bicia, donosimy.
Tak. Znaczy prawda jest taka, że w tym momencie żona donosi, bo ja nie jestem na tyle odważny, ale o tym może później.
Ale o tym może później.
No i jak wygląda taka kontrola? W zasadzie w tym momencie nad terenem Bielska pojawiają się dwa drony. Jeden, który nawiguje, drugi, który ma taką specjalną czujkę, która zasysa dym i sprawdza jego toksyczność. No i jeśli ten dym faktycznie jest toksyczny, jeśli ktoś palił coś nieodpowiedniego, to ta czujka odbiera ten sygnał i sygnał zostaje przekazany do Straży Miejskiej. No i Straż Miejska ma już możliwość wtedy zaingerowania, może sobie przyjść do takiego domu. I to w ogóle ciekawostka, bo doczytałem, że taka Straż Miejska, która już będzie w domu, może sprawdzić nie tylko to, czy w piecu było coś nieodpowiedniego, ale też na przykład może sprawdzić, czy segregujesz śmieci zgodnie z umową, albo na przykład, czy masz wrak samochodu na działce i okazuje się, że ten wrak może zostać ci odebrany, jeśli jest w nieodpowiedni sposób tam przechowywany.
Sprytnie. A jakie kary?
Jeśli chodzi o kary, to w zasadzie wydaje się, że na początku to nie są duże kary. Przynajmniej dla osób, które może robią to na zasadzie, nie wiem, spalę, żeby nie trzeba było wyrzucać, bo mam bardzo dużo do palenia. Czyli na początek to jest 500 zł. Natomiast jeśli takie upomnienia po którymś razie nie sprawiają, że ktoś zaprzestaje palić, no to wtedy sprawa może zostać skierowana do sądu. Prawda jest też taka, że w źródle, jakby, które mówiło o tym problemie, było napisane, że Straż Miejska może od razu skierować sprawę do sądu, więc tutaj jakby nie ma ram konkretnych.
Te zgłoszenia z dronów, no to jest jeden sposób na to, żeby Straż Miejska reagowała. No ale oczywiście każdy z nas może też reagować, jeżeli w pobliżu naszego miejsca zamieszkania, czy w ogóle gdzieś przejazdem widzimy, że czy czujemy coś podejrzanego. Chociaż wiemy, że tych donosów nie jest dużo. Może nazwijmy to zgłoszeń.
No to jest paradoks swoją drogą, że jeśli chodzi o kwestie podatkowe, tutaj Urząd Skarbowy mówi, że codziennie jest tych zgłoszeń bardzo dużo, bo tam miesięcznie się pojawia 400 zgłoszeń, a jeśli chodzi o
400 około. O zdrowie tak naprawdę środowisko, no to tak, to już jest zdecydowanie mniej.
zdrowie, taki poważny problem, no to jakby nie ma chętnych.
Krąży też taka opinia o Straży Miejskiej, że wolą czy lubią bardziej wlepiać mandaty za złe parkowanie niż reagować w takich sytuacjach. Ja osobiście sama, jeśli można tak powiedzieć, padłam ofiarą donosu za złe parkowanie, chociaż zupełnie nieświadomie zaparkowałam w miejscu, w którym okazało się, że nie jest to dozwolone, chociaż też Straż Miejska miała pewne wątpliwości, ale musiała zareagować na zgłoszenie. I postanowiłam wykorzystać tę sytuację do tego, żeby właśnie podpytać, jak to wygląda w kwestii zgłoszeń odnośnie palenia śmieciami. Sami mieszkamy w miejscu, gdzie firma sąsiednia obok, bezpośrednio obok, pali bardzo często, nie wiemy czym. Możemy tylko podejrzewać. Dym jest widoczny, bardzo wyczuwalny i dlatego ja regularnie i konsekwentnie dzwonię. Dzwonię albo do straży akurat gminnej, bo mieszkamy na obrzeżach Bielska, albo na policję. Zawsze dostawałam informację, że patrol jedzie, więc postanowiłam zapytać właśnie strażników miejskich, jak to wygląda, czy rzeczywiście wtedy ktoś przyjeżdża. Okazuje się, że tak, mają taki obowiązek. Jeżeli potwierdzą na miejscu, że ktoś pali śmieciami, to oczywiście wlepiają mandat, tak jak powiedzieliśmy. No więc zapytałam, jak wiele razy mogą wlepiać takie mandaty, bo wiem, że akurat w tej firmie no, 500 zł raz na tydzień nawet myślę, że nie zrobiłoby różnicy. No więc strażnicy powiedzieli mi, że to nie może trwać wiecznie. Jeżeli ktoś nie będzie reagował, sprawa rzeczywiście idzie do sądu, nakładają coraz większe grzywny, no a w rezultacie mogą też zaingerować w ogóle w funkcjonowanie firmy. Co utwierdziło mnie tylko w przekonaniu, że warto, więc jestem czujna i dzwonię z tego względu, że no, jest to bardzo odczuwalne, nawet przy zamkniętych oknach, już nie ma mowy nawet wtedy o wietrzeniu. Więc ja reaguję, donoszę i się tego nie wstydzę.
Was też, nasi drodzy widzowie, chcieliśmy zachęcić do tego, żebyście w tym pozytywnym sensie dbali o środowisko, jeśli widzicie, że czy to w Cieszynie, czy to w Bielsku, albo w Żywcu, ktoś po prostu pali czymś, czego nie powinien palić, no to reagujcie. Niestety, jak często możemy czytać, smog nie zna granic i co z tego, że my na przykład w Bielsku możemy dbać, chociaż prawda jest taka, że mamy z tym problem duży, możemy dbać o to powietrze, kiedy, nie wiem, z Żywca nam zawieje albo na odwrót, z Bielska do Żywca zawieje.
No więc jest to problematyczne.
Każdy coś może od siebie dołożyć. Wiadomo, że to jest smog, to jest duży problem, dużo większy niż tylko palenie śmieciami przez jakiś tam procent domów czy firm.
Mhm.
Ale jeżeli każdy z nas, albo przynajmniej większość będzie reagować, no to gdzieś tam może uda nam się delikatnie poprawić jakość powietrza.
Tak. Jeszcze tutaj w zasadzie jest taki jeden temat związany z tym, jak to rozpoznać, bo to nie jest do końca takie proste i oczywiste. W zasadzie jest tak, że jeżeli idziemy na przykład ulicą i widzę, że gdzieś tam jest jakiś dym, który mnie niepokoi, no to muszę sprawdzić dwie rzeczy. W zasadzie, jak bardzo mocny to jest dym. Muszę poczekać, no o ile jest to możliwe, jakiś tam okres czasu, bo może być tak, że ktoś aktualnie rozpala i to powoduje spore zadymienie.
Rozpala.
Ale takim drugim wyznacznikiem dużo bardziej pewnym jest to, że ten dym może być jakiegoś koloru. Może być żółty, pomarańczowy bądź niebieski, no i to nam daje taką trochę pewność, że ta nasza asysta, <laughs> możemy tak to nazwać, obywatelska jest potrzebna. Więc tak to możemy robić. Ale chciałem tu jeszcze przy tej okazji powiedzieć o tym, że są też pozytywy tej całej sytuacji, bo mamy kilka takich informacji z różnych miast, na przykład z Żywca, że do 2030 burmistrz zadeklarował, że pozbędzie się smogu.
Ciekawe. Mam nadzieję, że się uda.
Nie chciałbym być tak.
Dopinguję, bo w Żywcu naprawdę bywa bardzo ciężko.
Nie chciałbym być sceptykiem, ale chyba boję się, że to może się nie udać. Chociaż kibicujemy jak najbardziej, bo wszyscy chcielibyśmy oddychać czystszym powietrzem. I taka ciekawa informacja też z Bielska, że mamy pieniądze na termomodernizację kamienic.
Nie jest to tylko kwestia ocieplenia budynków. Wiadomo, że to zdecydowanie poprawi jakość mieszkańców tych budynków.
Mhm.
W tych kamienicach najczęściej pali się teraz jeszcze w piecach kaflowych. No i wiadomo, że często mieszkańcy wrzucają tam różne rzeczy, więc to po pierwsze. Ale oprócz samej termomodernizacji, czyli ocieplenia budynku, też ma być wymieniane centralne ogrzewanie na właśnie piece gazowe.
Mhm. No tak.
No i jest to parę budynków, tak? To nie jest jeden, to nie jest dwa, prawie 10.
Tutaj mamy, tak, prawie 10 budynków.
No i położone tak naprawdę w centrum albo blisko centrum.
No właśnie, bo tutaj też trzeba by było wspomnieć o tym, że smog bierze się z dwóch przyczyn. No kilku więcej, ale to jakby tak skracając to do dwóch takich najbardziej poważnych. Pierwsza to są budynki mieszkalne, no i drugi powód to są firmy. I niestety w naszym otoczeniu, bo w Stanach to wygląda zupełnie inaczej, w naszym otoczeniu to budynki mieszkalne generują największy smog, a firmy wbrew pozorom całkiem mały. W Stanach to jest trochę inaczej, tam akurat z tego co czytałem 70% to są właśnie firmy.
A propos Stanów.
Mhm.
Ciekawostka też o firmie Microsoft.
Mhm. Tak. No to jest ciekawe, że Microsoft podjął taką decyzję, że do roku 2030
Zredukuje o połowę produkowany przez siebie CO2.
Mhm. Ale do 2050 będą chcieli zredukować ten poziom do zera, a nawet będą chcieli oczyszczać powietrze. I tutaj ciekawostka, bo oni nie tylko chcą jakby wyjść na zero, ale chcą sprawić, że...
Zredukować ilość CO2 o taką, jaką wyprodukowali od czasu powstania firmy, czyli od roku 1975. Więc bardzo duże wyzwanie. Czytaliśmy o tym, że opracowują własną technologię, jeśli chodzi o funkcjonowanie firmy, ale też mają to wspomóc poprzez różne takie działania proekologiczne, czyli wymianę aut pracowników na bardziej ekologiczne, na elektryczne i korzystanie tylko z tak zwanej czystej energii.
Elektryczne, tak. Mhm. No, jest to też taki temat, który powoduje wiele dyskusji, ale może dzisiaj sobie je odpuścimy. Natomiast fajnie, że ktoś o tym myśli w ten sposób, bo prawda jest taka, że może u nas w okolicy faktycznie firmy generują mniej tych zanieczyszczeń, ale no zawsze byłoby trochę lżej.
Też kibicujemy. No i czytając też różne komentarze w tym temacie odnośnie dronów, odnośnie zgłoszeń, jest wielu przeciwników zgłoszeń, więc tutaj się bardzo zdziwiliśmy, no bo każdemu z nas zależy na tym, żeby oddychać czystym powietrzem.
Tak, no to jest ciekawe.
To jest problem i wszyscy o tym wiedzą, że w Bielsku jest to problem, ale komentarze są naprawdę, naprawdę różne. No my zachęcamy do tego przede wszystkim, żeby dbać o powietrze, o środowisko, no i czasami wiąże się to z tym, że trzeba donieść.
Ja myślę, że to też jest dobry temat na następny odcinek, może niekoniecznie następny, następny, ale kiedyś ten temat poruszymy, bo smog przecież powoduje mnóstwo chorób i w zasadzie nie jest taką wiedzą tajemną, że wszyscy chorujemy przez smog coraz bardziej, nie? Więc, ale to może zostawimy na kiedy indziej.
I w związku z tym mamy do Was pytanie. A czy Wy donosicie na sąsiadów i nie tylko? Zapraszamy do dyskusji.
Tak, podzielcie się waszym zdaniem w komentarzu. A tymczasem dziękujemy Wam za to, że zostaliście z nami do końca.
Jeśli Wam się podobało, to oczywiście łapki w górę. Zachęcamy do obserwowania nas na Instagramie, Facebooku i oczywiście subskrypcji na YouTubie.
Do zobaczenia. Cześć!